Dzień dobry, witam wszystkich mieszkańców miasta i gminy Busko-Zdrój. Jestem Robert Grabski, jestem nowym radnym Komitetu Wyborczego Koalicji Obywatelskiej w Busku-Zdroju. Z okazji nadchodzących świąt chciałem w pierwszych słowach życzyć wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, spokojnych świąt nadchodzących wszystkim mieszkańcom i naszym wyborcom. Może dwa słowa o sobie powiem. Jestem od ponad trzydziestu lat właścicielem firmy informatycznej w Busku-Zdroju. Pierwszej firmy informatycznej w Busku-Zdroju, firmy A B A K. Do tej pory ją prowadzę i będę prowadził. Proszę Państwa, dziękuję wyborcom, którzy głosowali na Komitet Obywatelski. Dzięki Waszym głosom mamy w tej chwili trzy głosy w Radzie Miejskiej. Nie ukrywam, że w następnych wyborach będziemy chcieli podwoić tą liczbę. Następuję, czy biorę mandat po Pawle Ściubiszu, który był naszym kandydatem na burmistrza, a w tej chwili musiał objąć, czy objął funkcję w zarządzie poważnej firmy. I tu ukłony dla niego, że zdecydował się oddać mandat radnego. To świadczy o wysokim morale i jakości życia politycznego. Tak powinna wyglądać między innymi polityka lokalna, żeby nie łączyć funkcji radnego z funkcjami biznesowymi. Tu ukłony dla Pawła, dziękuję bardzo. Będę się starał po Pawle godnie go zastąpić dla no, dobra naszej gminy i dobra naszego miasta. Proszę Państwa, w moim programie wyborczym było kilka punktów. Będę je starał realizować. Nie będę w tej chwili wymieniał. Jestem wielkim zwolennikiem budowy ścieżek rowerowych, poprawy warunków komunikacyjnych, poprawy wykluczenia komunikacyjnego gminy Busko-Zdrój, co jest właściwie według najnowszych badań pierwszym problemem młodzieży w tym mieście. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców, życzę wesołych świąt. Dziękuję uprzejmie. Liczę na Wasze wsparcie. Do widzenia.